Cześć, witajcie na moim kanale Kawa bez mleka. Dzisiaj na wstępie przepraszam za te odgłosy, które słychać, ale pada deszcz. Jak może część z Was już zdążyła zauważyć po zdjęciach czy nagraniach, ja mam takie jakby poddasze, deskowanie w domu, przez co ten odgłos deszczu bardzo się tutaj unosi, bardzo go wyraźnie słychać, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Dzisiaj chciałam podzielić się z Wami wyprawką, jaką przygotowałam dla Leona, który już za kilkanaście dni idzie do żłobka. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co na przykład dziecku jest potrzebne w takim żłobku, albo po prostu co Leon będzie miał w żłobku, to koniecznie zostańcie ze mną. Generalnie, jeżeli chodzi o to, co jest Wam potrzebne w żłobku, to z całą pewnością dostaniecie listę, co dziecko powinno ze sobą w tym żłobku mieć. Ja akurat jestem w tej komfortowej sytuacji, że nie musiałam nigdzie walczyć o miejsce, walczyć w rekrutacjach, ponieważ sama wraz z mężem i przyjaciółką prowadzę przedszkola i żłobki. Dlatego wiecie, miejsce miałam zaklepane. To, co jest ważne z mojego punktu widzenia, już nie tylko jako właściciela, ale także jako nauczyciela, bo musicie wiedzieć, że ja kiedyś byłam po prostu nauczycielem na grupie. Jeżeli któraś z dziewczyn jest niedysponowana, to nadal mogę nim być. No, w każdym razie to, co jest najgorsze, jeżeli chodzi o przygotowanie dziecka, czy to do przedszkola, czy to do żłobka, to nadmiar. Pamiętajcie, że pakowanie wszystkiego nie jest dobre, bo potem, kiedy nauczyciel w przedszkolu, czy to opiekun w żłobku potrzebuje znaleźć konkretną rzecz, czy dziecko, to żeby przepłynąć przez to morze rzeczy, no nie jest to takie proste, a zwykle ta reakcja powinna być nieco szybsza. Druga sprawa, ale to już bardziej dotyczy dzieci w wieku przedszkolnym, to w drugą stronę, czyli wychodzenie z założenia, że mój syn ma 5 lat, więc jemu już nie może się nic przydarzyć. On na pewno się nie posiusia, na pewno się nie ubrudzi, nie potrzebuje niczego. To też jest błędne myślenie, bo różne rzeczy się dzieją, różne są sytuacje, to nie musi być koniecznie wpadka w toalecie, ale zwyczajnie może na przykład kubek z wodą wylądować na kolanach i klops, mamy wtedy mokre spodnie i wtedy okazuje się, że nawet taki 5- czy 6-latek potrzebują tych ubranek na zmianę. To tak tytułem wstępu.
Natomiast nie przedłużając, pokażę Wam, co przygotowałam dla Leona. Na początek może zacznę od rzeczy najbardziej prostej, czyli bidon. Ponieważ Leon pije, potrafi pić z kubeczka, ale to jest dużo powiedziane, zazwyczaj się nim zalewa. Wiem, że u nas w żłobku dzieci mają takie rzeczy jak bidony. Leon jest nauczony pić właściwie z BBOXa, chociaż mamy też Aventa, ale wolimy BBOXa. Jest nauczony, że ma do tego dostęp cały czas, może pić kiedy ma taką potrzebę, dlatego do żłobka także kupiłam mu taki bidon. Wybrałam w kolorze miętowym. W domu mam żółty i prawdopodobnie ten miętowy zostanie w domu, a ten żółty oddamy do żłobka. Natomiast to jest mój punkt widzenia, który uważa, że <laughs> Leon tamten bidon zna, kojarzy, a nie chce, żeby został wrzucony w ten żłobek ze wszystkim nowym, dlatego prawdopodobnie ten bidon zaraz umyjemy i zaczniemy z niego korzystać w domu, a ten żółty po prostu oddamy do żłobka, tak żeby miał coś, co bardzo dobrze zna przy sobie. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, są śliniaki. Ja kupiłam dwa śliniaki, no i tutaj a propos nie przesadzania z ilością. Kupiłam dwa, ponieważ dziewczyny rekomendują u mnie te śliniaki z rynienką. Ja zdecydowałam się na zakup z Canpola. Nie wiem, czy on nie jest taki bardziej dziewczęcy, ale nie było innego akurat, a zamawiałam już, wiecie, z BBOXem, chciałam po prostu w jednej przesyłce, żeby w jednej paczce to do mnie przyszło. No i mamy taki oto śliniak. Ja tych śliniaków nie lubię. Dlaczego nie lubię? Już mówiłam w którymś filmie, chyba o rozszerzaniu diety. Tutaj Wam podlinkuję. Nie lubię ich, ponieważ z tej rynienki Leon wszystko i tak na siebie wylewa i uważam, że to jest bez sensu. Natomiast być może w żłobku, jak zobaczy, że inne dzieci tego nie robią, to nauczy się, że wcale tak się z tego nie korzysta. Dlatego mam taki śliniak, jaki jest rekomendowany przez panie w żłobku. Kolejny śliniak to jest mój absolutny hit, ulubieniec, czyli śliniak z rękawkami z Moon Bloom. Nówka sztuka nieśmigana. To jest śliniak, który on także ma kieszonkę, ale ona jest, wiecie, taka, że dosyć przylega i przede wszystkim on tą kieszonkę ma tu pod spodem i wcale nie jest tak prosto mu ją wyjąć, żeby rozlać zawartość na siebie. Poza tym ma długie rękawki, które chronią, no także tutaj rękawy ubrania oraz przede wszystkim, to jest absolutnie najważniejsze, są pod szyję. A jak mamy, które tutaj jesteście, zapewne wiecie, bodziaki, koszulki najbardziej niszczą się gdzie? Tu pod szyją, ponieważ niestety, ale te śliniaki przed tym nie chronią.
Także my mamy bardzo przez to dużo zniszczonych bodziaków, koszulek i dlatego, mówiąc szczerze, wolę te śliniaki. Oczywiście w sezonie letnim korzystałam albo po prostu z pieluszki, no ale nie będę do żłobka dawała pieluszki lub z tego śliniaka. Natomiast teraz, kiedy już jest jesień, na pewno wrócimy do częstszego używania tego oto z rękawkami. Następnie to, co przygotowałam, to oczywiście paczkę pampersów. To, czy będzie zostawała cała paczka, czy tylko będziemy przynosić po kilka sztuk, to jakby dzisiaj mam zebranie, to się dowiem. Jak dziewczyny wolą, jeżeli chcą całą paczkę, ja mogę przynosić całe paczki. Jeżeli wolą, żeby raz w tygodniu uzupełniać, czy zobaczę, jaki mają system. Na razie naszykowałam całą paczkę. Tu mam chusteczki moje ulubione z Baby Dreama, nasączane w 99% wodą i krem do pupy Only Bio. My używamy najczęściej Bepanthenu, natomiast ostatnio stwierdziłam, że spróbuję także te produkty z Only Bio, ponieważ cieszą się bardzo dobrymi opiniami w internecie i muszę przyznać, że jest naprawdę ok. Ta tubka jest niewielka, dlatego pojedzie do żłobka. Natomiast jeżeli chodzi o chusteczki, to ostatnio kupiłam także inne. One także są w 99% nasączane wodą. Nie znałam ich, to mówię, sprawdzę. I ja osobiście ich nie lubię. A dlaczego? O, ta akurat wyszła ładnie. Natomiast one, zobaczcie, strasznie się drą. Rozlatują się po prostu w palcach. Myślę, że na pewno znajdzie się jakaś zaleta takiego stanu rzeczy. Natomiast mnie osobiście to nie odpowiada, kiedy wyciągam chusteczkę, a mój syn ma brudną pupę, to zależy mi, żeby tą chusteczkę wyjąć szybko i w całości. Dlatego tych chusteczek osobiście nie polecam. Kolejną rzeczą, którą przygotowałam, jest oczywiście kocyk na leżakowanie. U nas w żłobku dopuszczamy możliwość, aby w sezonie jesienno-zimowym przynosić dwa kocyki. Tak, aby jeden położyć na leżaku, a drugi, żeby dziecko mogło się przykryć. Ja na razie daję tylko jeden. Następnie mam tutaj taki magiczny worek. To jest worek, który mogliście zobaczyć w haulu zakupowym z Lamilu, ponieważ w takie piękne worki spakowane są produkty właśnie od nich. W ten był spakowany plecaczek Dolce Vita. I ja od razu pochowałam sobie te wszystkie torebki, woreczki, bo wiedziałam, że przydadzą mi się właśnie na przykład do żłobka. I ja w takim woreczku spakowałam wszystkie ubranka Leona. Tak jak już powiedziałam na początku odcinka, ważna jest rozsądna ilość ubrań, a tak właściwie nazwałabym ją adekwatną. Czyli jeżeli wiemy, przecież znamy swoje dziecko, wiemy, że jeżeli przebieramy je w domu 4 razy dziennie, W godzinach takich i takich, a właśnie w takich godzinach dziecko będzie przebywać w żłobku, no to dobrze będzie, aby tyle ubranek było spakowanych. Ja średnio Leona przebieram od 1 do 3, bo stwierdziłam, że przecież będzie też trochę w domu, nie zostawię go od razu na cały dzień, więc uznałam, że 2 komplety ubrań to będzie w sam raz. I co tutaj spakowałam? To nie musi być worek, to może być, wiecie, zwykła, czy to płócienna torba, czy reklamówka foliowa, to absolutnie nie ma znaczenia. Z tym, że jako nauczycielka od razu Wam powiem, że takie torby płócienne, czy właśnie woreczki są bardzo charakterystyczne i my widząc już taki woreczek, że on gdzieś tam leży, wiemy, czyje to są rzeczy. Tak? Czyli to po prostu bardzo ułatwia i jednocześnie zapobiega gubieniu się ubranek. Ale do tego za chwilę wrócę. Ja naszykowałam tak, jedną parę skarpetek, jeden komplecik spodnie i bluzeczka i drugi komplecik, czyli spodnie i body z długim rękawem lub body z krótkim rękawem. Wydaje mi się, że jest to ilość zupełnie wystarczająca. Jeżeli okaże się, że tych ubrań będzie potrzebnych więcej, to oczywiście dostanie ich Leon do swojego worka więcej. Częstym problemem w żłobku czy w przedszkolu są ginące ubrania. I wiecie, to jest tak, że małe dzieci jeszcze nie do końca są świadome tego, co jest ich. Druga sprawa jest taka, że my ubieramy dzieci w podobnych sklepach. Do najbardziej popularnych na tę chwilę to jest oczywiście H&M i Pepco. Natomiast jeszcze niedawno było z Tesco FF, coś takiego. I te ubranka się powtarzały. Także nam, nauczycielkom, trudno nieraz było dopasować ubranie do dziecka. Dlatego jeżeli mamy ubranka, na których nam naprawdę zależy i wiemy, że nie chcemy, żeby nam zginęły, a myślę, że tak naprawdę chcemy, żeby wszystkie te ubranka były nasze. Jeżeli chodzi o identyfikację ubrań, to ja osobiście uważam, że absolutnie najlepszym sposobem są naklejki. Można oczywiście po prostu te ubrania podpisać na metkach, dopuszczone są po prostu, żeby te torebki, w których pakujemy ubranka, były podpisane. Natomiast wiecie, jak to ubranko wychodzi z torebki, to już może coś tam się pomylić. Ostatnio jeszcze widziałam chyba u moim zdaniem B, ale przyznam, że tylko w tytule pieczątka do ubrań, więc zakładam, a wiem, że Zosia też idzie do żłobka, więc zakładam, że to są właśnie pieczątki do oznaczenia ubranek Zosi do żłobka. Natomiast ja jestem fanką naklejek, już Wam pokazuję. Od razu powiem, że mam tylko na jednym ubranku taką naklejkę. Zrobiłam ją na szybko tuż przed tym nagraniem, ponieważ one dopiero wczoraj do mnie dotarły i nie zdążyłam jeszcze oznaczyć ubranka. Naklejka na ubranku wygląda następująco. Oczywiście można bardziej precyzyjnie oznaczyć, czyli na przykład imię, nazwisko, inicjały. Natomiast mówiąc szczerze, to nie jest popularne rozwiązanie i wydaje mi się, że nawet jak to już zacznie się spierać i ktoś zobaczy ten kolor na ubranku, to opiekunki będą wiedziały, że to ubranko jest Leosia, bo on takie naklejki miał. Tym bardziej uznałam, że bezzasadnym jest pisanie imienia i nazwiska Dlatego napisałam po prostu, wybrałam sobie taką naklejkę z samym imieniem. To są naklejki w 100% personalizowane. Sami wybieracie sobie kolory tła, czcionkę, kolor czcionki oraz tutaj ten obrazek, który jest obok. Przychodzi to w takiej kopercie. Ja zamówiłam z firmy Stickets. Zamówiłam od razu ich więcej, ponieważ, no wiadomo, Leon rośnie, te ubranka będą się zmieniały i będę miała po prostu gotowe na przyszłość. Zdecydowałam, że chcę mieć 4 różne kolory tych naklejek. Na każdym jest ten sam font, ten sam kolor, to samo logo, tylko po prostu kolorem się różnią. Do zestawu dołączony jest także taki pergamin. I jak należy poprawnie taką naklejkę zamontować, macie tutaj opisane. Co ważne, nie wolno przynajmniej przez 24 godziny tych ubranek prać. Dlatego polecam, aby po prostu już na uprane ubranka naprasować te naklejki, tak żeby one przez jakiś moment mogły sobie spokojnie pobyć i żeby nie było konieczności od razu wrzucania ich do pralki. Miałam z takimi naklejkami już styczność w pracy i wiem, że one się spierają. To nie jest takie, że one już raz na zawsze będą na tym ubranku. Natomiast wydaje mi się, że jest to naprawdę fajna metoda, aby oznaczyć ubranie i aby ono nie zginęło. Dajcie mi proszę koniecznie znać, co sądzicie o wyprawce Leona do żłobka. Czy uważacie, że czegoś brakuje? Ha, może po prostu o czymś zapomniałam. A może uważacie, że w ogóle coś jest zbędne? Dajcie mi proszę koniecznie znać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczna za każdą wskazówkę, każde polecenie. Także czekam na Wasze wiadomości. Oczywiście zachęcam Was do zostawiania kciuków w górę, komentarzy, subskrypcji kanału, klikania w dzwoneczek. Pamiętajcie także o tym, że możecie znaleźć mnie na Instagramie pod tym samym nickiem kawa bez mleka. Zapraszam, rozgośćcie się. Tam jestem zdecydowanie częściej, bardziej regularnie, także jeżeli chcecie trochę bardziej mnie poznać, to zapraszam. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niebawem.